Cześć, witam Was. Rozkręciłem kilka agregatów, oczywiście w, w celu szkoleniowym. To, że w agregatach są spalone cewki w zwoje, w silnikach, to jest nic nadzwyczajnego, to się trafia. Ale między innymi trafiłem na dwa silniki, które się okazały aluminiowe. To jest też coraz częstsze, ponieważ Chiny, ale takiego czegoś to jeszcze nie widziałem. Miedziominium. Pomieszane zwoje aluminium z miedzią, gdzie to w celach szkoleniowych jest to dość czasochłonne i męczące w odzyskaniu.